Siemanko, witam wszystkich. Dzisiaj będziemy robić blok czekoladowy. I składniki, jakie są potrzebne, to sto trzydzieści mililitrów mleka, sto czterdzieści gramów cukru, cztery łyżki kakao gorzkiego, dwieście gramów masła, dwieście osiemdziesiąt gramów mleka w proszku. Tutaj aromat y, pomarańczowy, akurat ja wybrałem. Rodzynki, tutaj pięćdziesiąt gram. Tutaj herbatniki, y, około sto gram. I tutaj migdały, pięćdziesiąt gram. I tutaj pięćdziesiąt gram również y, wiórki kokosowe. No i teraz przechodzimy na kuchenkę i tam będziemy to wszystko mieszać. I kiedy już jest jednolita masa, dodaję mleko w proszku. I teraz dodaję resztę składników. Olejek pomarańczowy z pół buteleczki, rodzynki, migdały, wiórki kokosowe. Ja lubię akurat wiórki kokosowe, dlatego tak dużo daję. Teraz trzeba to zamieszać. I na końcu jeszcze damy herbatniki. Teraz kruszę herbatniki.
Dobrze. Teraz natłuszczę jeszcze foremkę olejem kokosowym, nierafinowanym, przypominam. I teraz wykładamy. I mamy gotowy blok czekoladowy. Teraz trochę niech to ostygnie, bo jest ciepłe, a później trzeba wstawić to do lodówki, aby stwardniało. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam wszystkich. Cześć.